Siemanko, z tej strony Kkjos, witam was w nowej serii, która nazywa się Mount and Blade Warband. Zaczynamy sobie nową grę. Mm, wybieramy sobie płeć. Mój ojciec był... Hmm. Myśliwy. Młodzieńcze lata spędzasz, będziesz... Yy, zawsze chciałem być tym. Uczniem rzemieślnika. Potem staję się... kowalem. <laughs> Powód, dla którego opuszczamy swój dom, to jest... Yy, osobista zemstwa. Dołączam do Coloradi. Tu tak, jakby coś się stało. Wszystko po jednym. Nazwiemy się może Sir Kkjos. I tak, wytrzymałość mam najmniej. Siła naciągu i władanie bronią. A tutaj w jednoręczną. I myślę, że w kusznictwo na razie wszystko. Jedziemy. Losowo coś może nam fajnego znajdzie. Tylko włosy troszeczkę. Takie już lepsze. I może tą brudkę. O, takie. Okej, to zaczynamy. No dobra, to może do Sładi pójdziemy. Nam się wysuwa miecz z pochwy i tak dalej. Czekamy tutaj na kolesia. Tutaj jest. Co on blokuje? Okej. Piękne rozwalenie. I czekamy na naszego kupca. Porozmawiajmy z nim, okej. Teraz ja to może szybko pominę. Już wiem, o co w tej misji mniej więcej chodzi. Chodzi o to, że mu tam porwali brata bandyci, musimy go odbić i zbierać kilku żołnierzy, więc jesteśmy zainteresowani taką propozycją. Okej, wychodzimy od niego. Może pójdziemy do Praven. Nie ma żadnego turnieju, to odejdziemy.
Myślę, że tak, nie wiem, z dziesięć minut będzie, bo nie mam, nie mam dzisiaj za bardzo czasu. Ile byśmy od niego w ogóle dostali chyba? Ekwipunek sto sześćdziesiąt dolarów jeszcze, denarów. Aha. Nie wiem, co to się stało, ale okej. Cheatów w ogóle nie mam włączonych. Może byśmy bandytów zaatakowali. Już taki przeskok był. Tutaj są. Mam jeden więcej, oni mają cztery sześć, ja mam pięć sześć. No. To wygramy z nimi. To jest będzie dość krótki odcinek, ponieważ wygramy z nimi i... No i po prostu będę odcinek kończył. Może jeszcze jedną wioskę zwerbujemy. No dobra, do ataku idźcie moje murzynki. Jedziemy. To są ci bandyci tacy co? Już pierwszy leży. No Boże, jak czerwono. To są rekruci, to się nie ma co dziwić. Dobra, wygraliśmy już. Nie, jeszcze jeden. No nie, no jeszcze w niego trafiłem. Dobra, wygraliśmy. No, pięciu zabito, <laughs> jeden raniono. Dobra, może być. Weźmiemy sobie to wszystko. Sprzedamy i zakończymy odcinek. Szczepki i tak dalej. Jakieś kamyki. Dobra. Oddział. I rekrutujemy ich po prostu, no. Do bojówkarzy. Jedziemy do Praven. Poczekajcie jeszcze. Najbliższa wioska to jest tutaj. No niech on jedzie, mamy sześć jeden.
Poczekamy, pójdziemy Praven, sprzedamy to i zakończymy odcinek. Cały czas wam mówię, eksperymentuję z dźwiękiem, żeby był jak najlepszy, w jak najlepszej jakości. Zwerbujemy sobie tych ochotników. No obojętnie mieć, no nie, ścięło. Atakuje mnie grupa bandytów? Co to ma być? Nikt mnie nie atakuje. Dobra, padłeś. Mało życia już. Już padł. Okej. Próbujemy tych... Nie? Dwóch? No trudno, no. Mamy drugi poziom. Ile? trzy i pół spina, no. Słabo, słabo. No dobra, jedziemy do tego Praven. Yy, teraz to jest serial. Nie będzie się jakoś tak ukazywać w określonym czasie, gdy będę miał czas ją nagrać, bo gra jest dość długa, a ogląda się ją naprawdę bardzo fajnie. Nagrywam ten odcinek w niedzielę. Miałem go nagrać w sobotę. No ale niestety. Dam radę. Co oni mnie gonią? Okej. Sprzedajemy sobie to. Jakieś... O, nie, czekajcie, ryba, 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 wróć ryba. siedemdziesiąt sześć może. No. Okej, dostaliśmy to. Okej, żegnam się z wami, mówił do was Kkjos, zapraszam do następnych odcinków z tej gry, jaką jest Mount and Blade.